Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, co jeść po treningu, no to jak trenuję kilkanaście lat, to od zawsze bywalcy siłowni coś tam sobie w tych szatniach lubią mieszać i wypić i narosło na ten temat wiele mitów. Trzeba zacząć od tego, skąd bierze się energia dla mięśni. Przede wszystkim, szczególnie powyżej pewnego poziomu, energia bierze się z glikogenu. Zakłada się, że człowiek ma glikogenu mięśniowego pomiędzy 300 a 400 gramów, co daje jakieś 1200-1600 kalorii energii zmagazynowanej w naszych mięśniach, którą organizm może używać w momencie, gdy jest taka potrzeba, czyli w czasie treningu. Jeżeli mamy glikogen na maksa uzupełniony, to taką właśnie ilość energii jesteśmy w stanie z niego pozyskać. W momencie, jak kończymy trening i organizm wyczerpie zapasy glikogenu, to w tym momencie ma możliwość tworzenia sobie glukozy z tak zwanych składników niecukrowych, czyli glicerolu i aminokwasów, a świetnym magazynem aminokwasów są nasze białka mięśniowe, z których organizm chętnie sobie skorzysta. Dlatego jeżeli chcemy zabezpieczyć mięśnie po treningu, to pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy wypić, to nie jest niestety białko, ale właśnie węglowodany, które uzupełnią nam glikogen, dzięki czemu organizm nie będzie potrzebował czerpać sobie aminokwasów naszych mięśni, za pomocą których stworzy sobie tą glukozę.